Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu WLC 24 TV w programie Studio Karolina. Dzisiaj moimi gośćmi trenerzy AZS Włocławek, piłka ręczna, Marcin Gozdalski i Dariusz Gawroński.
Dzień dobry.
Kiedy ostatnio się widzieliśmy, panowie?
No, będzie rok temu.
Rok temu?
Takie.
Powiem szczerze, że stawiałabym, że z pół roku temu, ale no rzeczywiście musiała potwierdzić to na zdjęciach. Zjawiliście się u mnie w studio, ponieważ, pochwalcie się.
Nasza drużyna juniorów młodszych no po raz kolejny trzeci rok z rzędu awansowała do rozgrywek szczebla centralnego, czyli Mistrzostw Polski. No i w tym tygodniu, w weekend, mamy 1/16 finałów Mistrzostw Polski, gdzie jedziemy do Zamościa bić się o dalszy szczebel.
No to daleko. Okej. To opowiedzcie trochę o tej drużynie. To są juniorzy młodsi, tak? To się tak nazywa?
Tak, to jest rocznik 2-6 i młodsi. I to są chłopcy, którzy wytrwale trenują już od lat piłkę ręczną. Z różnymi tam przeszkodami borykali się.
2-6 to jest, to mają z 17 lat.
17 lat, tak.
I młodsi, tak?
I młodsi. No ale nie poddają się. Walczymy, jedziemy, zobaczymy, jak to wszystko będzie. Jesteśmy dobrej myśli, jak powiem.
A jak z formą jesteście?
Jak zawsze rośnie.
Zawsze rośnie.
Tak.
Im bliżej turnieju.
Tak, no.
Co to oznacza dla AZS Włocławek? Ta 1/16 finału.
No, jesteśmy wśród jednej z 32 drużyn w Polsce, która no już w dużym stopniu no, dobrze szkoli, bo żeby trafić do 1/16 finałów Mistrzostw Polski, no to trzeba już mieć to szkolenie podparte i dobrymi zawodnikami, i mieć to na tych podwalinach, czyli na tych szkoleniu dzieci. Tę podstawę już też mamy wypracowaną. Trochę lat minęło.
No i trzeba mieć też dobrych trenerów chyba, co?
No, z dużym zacięciem i cierpliwością.
No pochwalcie się trochę, no.
<laughs>
U mnie trzeba w studio się chwalić, no. Pojawiliście się nie bez powodu. 1/16 finału Mistrzostw Polski. To co?
No jak to mówią, do 3 razy sztuka próbujemy przebić się przez tą szesnastkę, bo zawsze w tamtym roku graliśmy ze starszymi rocznikowo drużynami. Teraz mamy swój rocznik. No i liczymy na dobry występ.
Czyli to jest dobry znak, że to jest teraz wasz rocznik? Wtedy byli starsi, silniejsi i z większym doświadczeniem?
Starsi. Dokładnie, dokładnie.
No i trafiliśmy na grupę śmierci wtedy.
Tak? To tak, takie grupy
Tak, bo
Tak.
śmierci w młodszych juniorach też są?
Tak. No, graliśmy z mistrzem i z wicemistrzem Polski późniejszym.
dwa zespoły biły się w finale Mistrzostw Polski.
No to więc tak, ale to była dobra szkoła, no po prostu to kwestia lekcji.
Tak, także nie trafiliśmy dobrze.
No, zebraliśmy łupnie, ale myślę, że to będzie procentowało i w tej chwili pojedziemy, zawalczymy.
No dobrze, a jak wyglądają te zawody?
Jesteśmy...
Bo to są zawody trzydniowe, tak?
Tak, codziennie odbywa się mecz.
Mhm. Mhm.
Jeden mecz, czyli trzy, no, są cztery zespoły, gramy każdy z każdym.
Jeden.
Okej.
Dwa najlepsze
Wiecie już, z kim będziecie grali?
Tak.
Z kim?
awansują.
No, gospodarz Padwa Zamość, Szczypiorniak Olsztyn i Agrykola Warszawa.
Mhm. To który najmocniejszy?
No, Agrykola chyba, która po prostu będzie broniła też mistrza Polski 2 lata temu.
Mhm. Mhm. Okej.
No.
Jak wyglądają przygotowania? Wy też oglądacie te ich mecze? Patrzycie, gdzie robią błędy, czy nie?
Znaczy się...
To tak wygląda w sporcie. Ja nie wiem, bo ja tam...
Jest to, tylko w tej chwili to wszystko się skryło. Wszyscy raczej pilnują siebie i raczej nie udostępniają takich rzeczy.
Nie udostępniają materiałów. O materiały jest trudno.
Aha, czyli już teraz nie ma.
Co prawda są statystyki i tym posługujemy się. Szukamy właśnie najlepszych strzelców, szukamy najbardziej no, robiących grę tych zawodników i też obserwujemy.
Mhm.
Mamy swoje wywiady, <laughs> mamy swój wywiad też w Polsce i pytamy.
Tak. Przede wszystkim rodzice bardzo nam pomagają w tych sprawach, bo oni szukają we wszystkich tam portalach i tak dalej i pomagają jak tylko mogą.
Śledzą wszystko.
Mhm. A co jest waszym plusem jako drużyny?
No, myślę, że po prostu niektóre drużyny jeszcze nas nie znają, bo nie graliśmy aż tak daleko.
Mhm.
Czyli tam z Zamościem, czy z innymi tam drużynami. No, ja myślę, że jest taka gwiazdka po prostu, że po prostu no, musimy to wygrać.
A macie jakąś tam gwiazdę w zespole w ogóle?
Znaczy się, no,
Macie jakichś takich zawodników?
ja uważam, że drużyna tworzy tam kolektyw i są w stanie się przebić wśród najlepszych.
Mhm. Mhm. Tak? A wy jako trenerzy widzicie taki potencjał w nich? Chęć walki?
Jeżeli by tak nie było, to byśmy tu nie siedzieli w tej chwili trzeci raz pod rząd, rok w rok, trzy razy z rzędu, prawda?
Nie wierzylibyśmy <laughs> trzy razy z rzędu.
Mhm.
Więc to jakiś tam etap tego szkolenia i tych wychowania tych chłopców jakoś tam uważam, że pozytywny, nie negatywny. Bo były inne na przykład znane marki takie jak Bydgoszcz czy Brodnica, gdzie oni mają już tam ileś lat pod rząd, 30 czy 40 mają funkcjonowania klubu i my z nimi jakoś wygrywamy na tym polu bitwy, jak to się mówi, i zajmujemy trzeci raz z kolei pierwsze miejsce, to znaczy, że jest tutaj na tym okej.
Mhm.
Musimy iść.
No to ja właśnie nie wiem, czemu wy się nie chcieliście chwalić od początku.
Musimy iść dalej.
Znaczy nie, no bo to nie, sprawdzimy się w tej 1/16, bo to jest tak naprawdę taki przetarg.
Mhm.
Mieliśmy w pierwszym okresie, co zdobyliśmy tego mistrza województwa i tam mieliśmy szansę u siebie, gdzie o włos po prostu, no tam troszeczkę,
Mhm.
Pierwszy roku, tak.
no tam kilka takich szczegółów zaważyło. No zapłaciliśmy frycowe za to. Mieliśmy dużą szansę.
No ale to w sporcie nigdy nie jest tak, że się zawsze wygrywa.
Zgadza się, no.
W życiu tak nie jest, że się zawsze wygrywa.
Ja myślę, że jesteśmy tak przekonani tutaj z trenerem, że teraz chłopcy zrobią wszystko, żeby po prostu awansować.
Okej, dobra, czyli wiecie, że gracie z trzema drużynami, tak?
Tak.
Czyli codziennie jeden mecz, trzy mecze przed wami. Zaczynacie w piątek, później kolejny w sobotę i później w
Tak jest. Sobota i
Niedzielę.
niedzielę.
niedziela.
Kiedy będziecie wiedzieć, czy idziecie dalej? W niedzielę?
No.
No zazwyczaj
W zależności jak się wszystko ułoży, to w zależności jak potoczą się te mecze, no bo to wiesz,
Aha. Ale nawet jeżeli w piątek przegracie i w sobotę przegracie, to i tak w niedzielę gracie, tak?
gramy.
tak gramy, tak.
Okej.
I jeszcze możemy awansować.
I też często jest tak, że drużyna wygrywa jeden mecz i awansuje. Wszystko zależy od układu tych trzech meczy, układu tych meczy, które są poza nami,
Tak, to wszystko zależy.
Mhm.
czyli drużyn, z którymi się w tego dnia nie będziemy mierzyć. Także wszystko jest naprawdę, to trzeba w każdą bramkę, każdy punkt walczyć, bo w perspektywie ostatniego meczu może się to wszystko zmienić.
Mhm.
Tak jest to ułożone i jest to naprawdę ciekawe.
A jak, mhm. Dariusz, bo ty chciałeś coś powiedzieć, ja ci przerwałam.
No bo tak, bo taka sytuacja podobna była 2 lata wcześniej, gdzie mieliśmy te mistrzostwa też u siebie i na hali mistrzów i po pierwszych 2 dniach wszystkie 4 drużyny miały po 2 punkty.
Mhm. Czyli nie było rozstrzygnięte.
I nie było. I tak naprawdę w ostatni dzień się wszystko rozstrzygnęło.
Nie, wszystko rozstrzygło tak.
No.
Mhm. Okej. Jak rodzice?
Rodzice no, są pełni, bardzo.
Przeżywają
Ja myślę, że bardzo przeżywają i są pełni optymizmu i są wiernymi fanami swoich dzieci, nie tylko.
swoich dzieci? A ile w ogóle jest chłopaków w drużynie?
No w tej chwili mamy 14, mamy też młodzież, mamy no, też starszych. Zresztą w ogóle o tych grupach możemy powiedzieć, bo to tam z 3 czy 4 to kolega może tu wypowie się, trener, że z 3 czy 4 zrobiło nam się.
Mhm. No tak, jak najbardziej, pochwalcie.
Drużyn. Z 3-4 drużyn zrobiło nam się 9 drużyn, które już prowadzimy.
To pięknie.
Są to i chłopaki, i dziewczyny. I co jest najfajniejsze, że wszystkie te zespoły idą do przodu, to znaczy widać tych zespołów postęp, a indywidualny, jak i grupowy, bo no też możemy się pochwalić, że mamy jedną kadrowiczkę Polski już na przykład,
Super.
która już jest, no już była na konsultacji jednej szkoleniowej, także myślę, że w dobrym kierunku idziemy. Dziewczynki małe zdobyły mistrza, no są na dobrej drodze, może nie jeszcze zdobyły, ale są na dobrej drodze, żeby zdobyć mistrza województwa. Młodziczki zdobyły brązowy medal województwa, także też idą do przodu.
Mhm.
No dzieje się, jeszcze mamy jeszcze OSPR, czyli jesteśmy objęci tutaj szkoleniem takim centralnym, czyli Ośrodki Szkolenia Piłki Ręcznej w Polsce.
No dobrze, a Mhm.
Jest to ogólnopolski projekt, gdzie można to porównać do takiego programu Smoki, tak, gdzie właśnie w koszykówce dzieci są tym objęte specjalnym programem szkoleniowym. Tak samo my jesteśmy tutaj w AZS-ie objęci tym programem.
Okej. Powiedzcie mi, idziecie do przodu z czterech drużyn, macie 9 drużyn, tak?
Trzecia liga.
Czyli rozwijacie się, kadrowiczka, no, medale, puchary.
Ale taki wyjazd, który teraz jest, to nie jest wyjazd za darmo, powiedzmy sobie szczerze, to wszystko kosztuje.
Zgadza się.
No właśnie.
No i tutaj jest to duże wyzwanie zarówno jak dla klubu, jak i dla nas.
Bo ile osób łącznie jedzie teraz?
16.
16 osób. I każdemu musicie zapewnić nocleg, wikt, jak to się mówi,
16 osób. Tak, no musimy dojechać tam i
Tak, tak.
dojechać.
tak, i no z racji tego, że no niestety tych środków nie jest za dużo
Mhm.
w klubie, no zdecydowaliśmy się na krok taki, gdzie założyliśmy na portalu zrzutkę, która no już zaraz się kończy oczywiście, ale jesteśmy dobrej myśli, zostało tam niewiele nam do zebrania i myślę, że znaczy my się szykujemy na wyjazd, to może tak, tak?
Mhm. No właśnie. Okej.
A
Jakby ktoś chciał się Wam dołożyć do tego wyjazdu, bo powiedzmy sobie szczerze, sport w Polsce aż tak bardzo dotowany nie jest, tym bardziej w dzisiejszych czasach, gdzie wszystko drogie i każdy z nas to wie, że te pieniądze, no gorzej się zarabia, łatwiej się wydaje, niestety, powinno być odwrotnie.
każdy grosz się liczy.
To co zrobić, żeby Was wspomóc? Gdzie znajdzie tą zrzutkę?
No u nas na fanpage'u, na stronie AZS Włocławek na Facebooku mamy, jest na przodzie, na froncie link do zrzutki, także gorąco zachęcamy do wsparcia nas.
Mhm. Mhm.
Na pewno tutaj każdy grosz się liczy, bo no część już tam tych środków zebraliśmy.
Mhm.
Mamy jeszcze też jakieś tam środki od sponsora, ale nie powiem od kogo. Także jesteśmy dobrej myśli, ale no będzie nam jeszcze troszkę brakować i dlatego też apelujemy o jakiekolwiek wsparcie, bo to się przyda.
O wpłaty. Dobrze, a do...
Ale korzystając z sytuacji, oczywiście dziękujemy wszystkim
Mhm.
Dzięki.
za wsparcie, bo to jest ważne, no i przede wszystkim też rodzicom, którzy też się w tym wszystkim też jak najbardziej udzielają, bo oni też są głównym tym, jak to się mówi, koniem, motorem napędowym.
To jest ich motorem napędowym.
Mhm.
Oni też starają się nam pomóc i szukają różnych tam środków, żeby to po prostu doszło do zrealizowania.
Zrealizować ten nasz cel, tak?
Tak.
Okej. Do kiedy można wpłacać? Do kiedy trwa ta zrzutka?
Zrzutka trwa do piątku.
Czyli chwilę przed wyjazdem.
Chwilę przed wyjazdem, tam mamy, przepraszam, do czwartku, tak? Bo to w czwartek już kończymy tą zrzutkę.
Mhm. Czyli 2 dni, drodzy Państwo, zostało 2 dni, można wejść na stronę AZS Włocławek, tak, na Facebooku i tam od razu macie linka do konta, do tej zrzutki, tak?
2 dni zostało, tak. Do zrzutki, tak, dokładnie.
Mhm. Okej.
Także jesteśmy dobrej myśli. Myślę, że no, <laughs> my już jedziemy, tak na pewno, tylko no, kwestia, czy uda nam się zebrać, tak?
No ja też jestem dobrej myśli. Mhm.
A czy będziemy niestety, jak to jest w sporcie młodzieżowym, drenować kieszeni, no niestety rodziców.
No miejmy nadzieję, że znajdzie się ktoś, kto chociażby parę groszy wpłaci. Pamiętajcie, wpłacamy na młodzież włocławską, która trenuje, nie siedzi przed komputerami czy przed telefonami, tylko trenuje i ma efekty. 1/16 finałów Mistrzostw Polski juniorów młodszych. Ja bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do wsparcia finansowego. Nawet po 10 zł wpłacić, 15, każda złotówka się liczy. Jak to się mówi, bez złotówki nie ma stówy, nie?
Dokładnie.
A panowie muszą ze swoimi chłopakami wyjechać na turniej, pokazać, co znaczy Włocławek w piłce ręcznej, co znaczy AZS Włocławek.
Dokładnie.
Bardzo serdecznie zachęcam. Dariusz Gawroński, Marcin Gozdalski z AZS Włocławek, moimi i Państwa
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
gośćmi. Bardzo serdecznie dziękuję. No ja liczę na to wyjście z tego 1/16 finału, tak dobrze mówię?
Nie zapeszamy.
Tak.
Nie zapeszamy.
Karina, na pewno będziesz pierwsza, która będzie wiedziała.
Tak, także czekam na relacje, na fotorelacje, jakąkolwiek relację, która się pojawi u nas na stronie. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękujemy również.
Dzięki.